Dzień dobry Świnoujście, dzień dobry Polsko, nasza piękna i wspaniała ojczyzno. Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy po live'ie, live z plaży, z promenady. Tutaj na dole podepnę link, żebyście mogli zobaczyć, co działo się na plaży dzisiaj na naszej świnoujskiej promenady. Przyjedziemy się kawałek po mieście, pogadamy, czy w sumie ja Wam poopowiadam, co tu ciekawego słychać. Ja powiem Wam, że dzieją się dziwne rzeczy w tym naszym Świnoujściu. Świnoujście stało się po prostu jakimś punktem przerzutowym dla niemieckich imigrantów. Niemcy ich tu zwożą bez żadnych dokumentów, bez żadnych papierów, bez żadnych nie wiem, potwierdzeń, że to są akurat imigranci, którzy przyjechali z Białorusi przez teren Polski. No bo w jaki sposób oni mogą to udowodnić? No powiedzcie mi, na podstawie czego? Na podstawie tego, że dwóch szwabskich milicjantów bierze takiego biednego Somalijczyka, biednego w cudzysłowiu, i mówi mu tak o, masz powiedzieć, że przyszedłeś z Białorusi. A jak żeś dotarł do Białorusi? Łódką. No tak, no to jeżeli ktoś mówi, że przypłynął do Białorusi, a potem przeszedł nielegalnie przez granicę, no a potem tutaj łaził przez całą Polskę, tak? I potem dotarł do Świnoujścia, naprawdę? Ktoś jeszcze wierzy w takie opowieści? Ludzie, to ten świstak, co siedzi i zawija w sreberka, już był bardziej wiarygodny od tego, co opowiadają tutaj milicjanci, policjanci. No ten komunikat, który wydała policja świnoujska, przepraszam, policja szczecińska, to są jakieś jaja po prostu. To są jakieś jaja. Ja Wam tutaj zaraz wkleję ten komunikat, żebyście zobaczyli, sobie wzięli na Twitterku, wyskrobali informacje. No śmieją się z tego wszyscy. Śmieją się z tego wszyscy, tylko śmieją się przez łzy. No bo to naprawdę nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne, że są takie rzeczy się dzieją, że są takie rzeczy, że takie rzeczy dzieją się u nas w Polsce, że po prostu policja wygląda po prostu, nie mówię, że jest, ale wygląda jak jedna z ramion ośmiornicy, która bierze udział w przemycie ludzi. No to tak nie może to wyglądać. Ja rozumiem, że ci biedni policjanci, ci biedni strażnicy ze Straży Granicznej nic nie mogą, tak? Muszą wykonywać polecenia. To ich przełożeni to są po prostu kretyni. To są po prostu kretyni w większości. No niestety, ja mam doświadczenie ze służbami mundurowymi. 15 lat nosiłem mundur na plecach i wiem, jak to jest. Jak trafi się idiota, jak trafi się debil, dla którego po prostu jego kariera jest najważniejsza, to będzie ci zohydzał życie, będzie ci psuł radość z tego, że służysz ojczyźnie, tylko dlatego, że on chce zrobić karierę. Tylko dlatego, że on się będzie chciał przypisać, podlizać, pocałować w dupę swoich przełożonych politycznych, którzy będą mogli go awansować. Nie? Nie wierzycie? No to zobaczcie, kto dzisiaj na jakich stanowiskach jest. Jeżeli znacie tych ludzi prywatnie, to co możecie o nim powiedzieć? Bo mój dziadek zazwyczaj mówił tak. Mój świętej pamięci dziadek Wacław mówił kiedyś tak.
Po takim typie to ja bym nawet na konia nie chciał wsiadać. No i tak to wygląda. Tak to wygląda. Ludzie bez kręgosłupa, ludzie bez moralności, ludzie, którzy chcą po prostu robić karierę. I nie mówię tutaj o tych policjantach i strażnikach, którzy wykonują ich polecenia, tylko mówię o tym bydle, które dzisiaj po prostu dowodzi tymi całymi organizacjami i na różnych szczeblach, na różnych. Nie będę wskazywał teraz z imienia i nazwiska, bo nie o to chodzi, ale tak właśnie jest. Popatrzcie, co to za element dzisiaj dowodzi tymi formacjami. Zobaczcie, jacy są ich przełożeni polityczni. Jakie to są marionetki. No i wtedy będziecie wiedzieli, dlaczego mamy taki bałagan. No właśnie, przyjeżdżamy koło parkingu, a na parkingu tu wielkie koczowisko kamperów, tego też lewactwo w Świnoujściu nie ogarnia. No co zrobisz, tak nic nie zrobisz. Tak właśnie jest. Lewactwo ma gęby pełne frazesów, opowieści o tym, co oni zrobią, jak oni będą naprawiać, jak oni będą modernizować i jak będą ulepszać. A potem, kiedy dostają władzę, są pogubieni, bo nie mają kadr, bo nie potrafią, bo są leniwi, bo patrzą gdzie tylko po prostu się przytulić, żeby było ciepło i żeby można było coś sobie przy okazji chapnąć. Takie mam zdanie o lewactwie, takie jest moje zdanie, ale niestety jest ono poparte wieloma faktami. Zobaczcie na tych wszystkich wiceministrów, ministrów zwalnianych, <laughs> zobaczcie na Wieczorka, na tych wszystkich innych, których po prostu już Tusk musiał przegonić, <laughs> mimo że on sam powinien odejść pierwszy. Dobra, idziemy na granicę, zobaczymy, jak wygląda granica w Świnoujściu. Czy nam dzisiaj jakichś tutaj frykasów nie podrzucono? Zobaczymy, czy nam dzisiaj jakichś frykasów w Świnoujściu nie podrzucono. No i zobaczcie, jesteśmy tutaj, jesteśmy przy przejściu granicznym. No na szczęście nie widać żadnego samochodu milicji niemieckiej, więc niczego nie przywieźli, chyba że przywieźli w nocy. Oni tutaj właśnie na tym przejściu granicznym, filmów pełno jest w internecie, pełno filmów jest w internecie, kiedy przywożą po prostu po nocy. Tutaj poseł Matecki, można mieć o nim różne zdanie i ludzie mają różne zdanie, ale trzeba przyznać, że to jest medialne zwierzę, które pokazuje takie zdarzenia z całej Polski, z całej naszej zachodniej granicy, bo naprawdę Świnoujście, Szczecin i troszkę niżej te miejscowości zaczęły się robić punktami przerzutowymi z Niemiec do Polski imigrantów. Tutaj jeden z posłów nawet mówił na swojej rolce, a jest ta informacja u nas na portalu społecznościowym i na YouTubie, że jeden z imigrantów ze Świnoujścia został przewieziony do domu dziecka i tam zakwaterowany. No ja nie wiem, jeżeli to jest prawdziwa informacja, Podaje ją poseł, więc mogę się na nią spokojnie powoływać. Myślę, że gość to sprawdził. No chyba że nie sprawdził, to wtedy będzie wstyd. Ale jeżeli to jest prawdziwa informacja, no to jest ona przerażająca. To jest przerażająca, jeżeli polskie państwo zaczyna wysyłać imigrantów do domów dziecka, a ich personalia i ich wiek ustala na podstawie ich zeznań, no to nie bardzo. Bo skąd ty wiesz, czy on ma lat 16 czy 21? Naprawdę jesteś takim specjalistą? Jesteś w stanie poznać, czy ten obywatel Somalii, nie wiem, innego kraju, no nie, chociażby Gambii czy Senegalu, czy on ma naprawdę 16 czy 18 lat?
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.